Jest sobota, dwudziestego trzeciego października, minęła dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, pora na losowania gier Lotto. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot w Warszawie padły dwie wygrane warte ponad sto osiemdziesiąt trzy tysiące złotych każda. Gratuluję. A za nami osiemnasta edycja Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina, którego totalizator sportowy był partnerem głównym. Od początku października mogliśmy śledzić dokonania osiemdziesięciu siedmiu pianistów z całego świata, w tym szesnastu Polaków. Byliśmy świadkami niezwykłych autorskich interpretacji chopinowskiej muzyki. Konkurs wygrał Bruce Liu z Kanady. Polak Jakub Kuszlik został laureatem czwartej nagrody. Gratulujemy. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Multi Multi w Krakowie padła wygrana warta trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: pięćdziesiąt dziewięć, dwanaście, pięć, siedemnaście, trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt osiem, dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt osiem, czterdzieści, czterdzieści trzy, sześćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt siedem, sześćdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden, czterdzieści pięć, dwadzieścia siedem. Liczba dwadzieścia siedem jest plusem. W Mini Lotto do skreślenia jest tylko pięć liczb, za to do wygrania nawet czterysta tysięcy złotych. W tej grze prawdopodobieństwo trafienia wygranej jest największe. Zapraszam na losowanie Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, jeden, dziewiętnaście. W kaskadzie można wygrać aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a jeden los to aż dwie szanse na wygraną. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. osiemnaście, dziewiętnaście, szesnaście, trzynaście, osiem, dwadzieścia cztery, siedem, jeden, czternaście, dwa, dwadzieścia jeden, dziewięć. W Superszansie można wygrać nawet dwa miliony złotych. Aby dać sobie szansę na zdobycie takich pieniędzy, wystarczy aktywować siedmiocyfrowy numer. Numer znajduje się na każdym kuponie wybranych gier Lotto. Aktywacja numeru to koszt tylko dwóch złotych, a oto szczęśliwy numer. pięć, osiem, trzy, osiem, siedem, dziewięć, dwa. Zwycięzcom serdecznie gratuluję. Kolejny numer Superszansy poznamy w jutrzejszym Studio Lotto. W Ekstrapensji w zależności od stawki w grze można zdobyć od pięciu tysięcy złotych do nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. czternaście, trzynaście, szesnaście, dwadzieścia dwa, dwanaście, a ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest dwa. W Ekstrapensję warto grać z ekstrapremią. Przy grze za pojedynczą stawkę do wygrania jest sto tysięcy złotych, a przy grze za dziesięciokrotną stawkę aż milion złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. dwadzieścia osiem, siedem, dwadzieścia jeden, osiemnaście, trzydzieści jeden, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest trzy. Pora na najważniejsze losowanie sobotniego studia Lotto. Losowanie szóstki w Lotto. Dziś szóstka może być warta ponad trzy miliony sześćset tysięcy złotych. A kto dopłacił złotówkę do zakładu Lotto, może zdobyć milion złotych w Lotto Plus. Pora na spotkanie z Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. trzynaście, trzydzieści osiem, jeden, czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy, trzydzieści jeden. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, jeden. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie są też informacje, jak grać przez internet. Ten bardzo wygodny sposób gry wybrało już ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy osób. Przypominam też, że trwa weekend na warszawskim Torze Służewiec. Wieczór z grami Lotto dobiega już końca, ale już teraz zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania, a poprowadzi je Marcin Mańka. Dobranoc Państwu.
Wielkie chwile i wspólne emocje. Podczas osiemnastego Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina. Totalizator Sportowy. Największy mecenas sportu i kultury.